Na szeptanki zaprasza Hanka. Bawcie się dobrze i badajcie tajemnice razem ze mną. Dla tych, którzy potem zeznawali w tej sprawie, czyli bliskich i przyjaciół ofiary, historia zaczęła się od wywołującego ciarki na plecach maila od Kaniki Powell, który brzmiał mniej więcej tak. Chciałam się z tobą podzielić moim najstraszniejszym doświadczeniem, a przydarzyło mi się ono w ten weekend. W sobotni wieczór około 19:00 do moich drzwi zapukał mężczyzna, a jak wiecie, mieszkam sama. Zapytałam, kim jest, a on początkowo nie odpowiedział, więc zbliżyłam się do drzwi i wyjrzałam przez wizjer. Zobaczyłam mężczyznę, którego nie znam. Znów zapytałam, kim jest, a on powiedział, że jest z FBI, że szuka Kaniki Powell. Byłam przerażona, ponieważ ten człowiek wiedział, jak się nazywam. Pokazał mi legitymację, ale bez zdjęcia. Powiedział mi, że szuka mnie w związku z dochodzeniem. Odparłam, że nie mam pojęcia, o czym on mówi i że musi mi pokazać dokument, na podstawie którego prowadzi śledztwo. Mężczyzna odszedł. Cała ta sytuacja była bardzo podejrzana i przerażająca. Z powodu tego incydentu nie spałam przez resztę weekendu. A teraz spróbuję zdobyć system alarmowy. Miałam w poprzednim mieszkaniu, ale nie można go było zabrać ze sobą. Dzwoniłam do FBI i powiedzieli mi, że to więcej niż prawdopodobne, że ten człowiek kłamał, ponieważ agenci FBI nigdy nie dobijają się natrętnie do drzwi, tylko zostawiają kartkę, aby można się było z nimi skontaktować. Zadzwoniłam do lokalnej policji, aby podać im rysopis tego człowieka, na wypadek, gdyby ktoś próbował zgwałcić lub skrzywdzić samotne kobiety. Przekaż to paniom, które znasz. To nie jest fake. Kto wie, co tacy goście mogą zrobić komuś innemu niż ja. Tego niezwykłego maila 28-letnia Kanika wysłała do rodziny i przyjaciół, a dotyczył on incydentu, który wydarzył się w Laurel w Maryland 23 sierpnia 2008 roku. Z perspektywy tego, co wiemy teraz, wydaje się, że wtedy dziewczyna po raz pierwszy, ale nie ostatni, uniknęła swojej śmierci. Postąpiła wzorowo, nie tylko tajemnicze pukanie do drzwi natychmiast obudziło jej czujność, to jeszcze gdy zauważyła za drzwiami obcego mężczyznę, wzmogła uwagę i nie dała się nabrać na sztuczkę z agentem FBI. Zawiadomiła policję. Ostrzegła też innych przed niebezpieczeństwem. Niestety jednak to nie był koniec, a początek jej mrożących krew w żyłach przygód zakończonych tajemniczą śmiercią. Nim jednak przejdziemy do dalszych wydarzeń, poznajmy naszą bohaterkę.
Kanika Powell z pewnością była nieprzeciętną 28-latką. Po zakończeniu służby w armii znalazła pracę w Johns Hopkins University, gdzie na pełny etat pracowała w laboratorium. Nie każdy może dostać taką pracę. Wymagała ona kwalifikacji, referencji i zaufania przełożonych, bo dziewczyna pracowała pod klauzulą tajności i brała udział w pracach związanych z projektami dotyczącymi bezpieczeństwa narodowego oraz realizowanymi we współpracy z Departamentem Bezpieczeństwa Wewnętrznego. To, co w związku z tym dokładnie robiła, pozostało tajemnicą do dziś. Laboratorium oczywiście potwierdziło, że była ich pracownicą, ale nigdy nie podało nazwy stanowiska. Dziewczyna była znana jako niezwykle inteligentna i przenikliwa. Dlatego też zapewne tak właściwie zareagowała na spotkanie z groźnym intruzem, którego bez problemu zdemaskowała jako niebezpiecznego. Już 5 dni później inny mężczyzna zapukał do jej drzwi. Tym razem informował, że chce jej dostarczyć paczkę. Kanika bez chwili wahania i bez zbędnych rozmów stanowczo odmówiła. Nie otworzyła drzwi. Wobec tego mężczyzna zapytał, gdzie i kiedy adresatka może od niego odebrać pakunek, ale nie uzyskał żadnego terminu i odszedł. To wydarzenie kompletnie wyprowadziło Kanikę z równowagi, ale nie mogła zrobić nic innego, jak tylko wyjść z domu, by załatwić zaplanowane wcześniej sprawy. Około 5 godzin później przybyła do mieszkania z zakupami. Nie zdążyła jednak wejść do domu, bo gdy wyjmowała klucz, nieznany napastnik wielokrotnie do niej strzelił. Niestety, dziewczyna zmarła następnego dnia w pobliskim szpitalu. Śledczy, którzy poznali historię dwukrotnej próby wtargnięcia do jej mieszkania, byli pewni, że to nie była śmierć przypadkowa, ale wcześniej planowana. Morderca, a właściwie mordercy, byli naprawdę zdeterminowani, nie zniechęcali się niepowodzeniami. Chociaż e-mail Kaniki nie wyjaśnia tego bezpośrednio, to na podstawie jej rozmów z bliskimi wydaje się, że w dniu wizyty fałszywego FBI za drzwiami stało dwóch mężczyzn. Pierwszy aktywnie podszywał się pod agenta FBI, a drugi nawoływał pierwszego, gdy ten odchodził w złym kierunku. Kanika tylko słyszała, nie widziała drugiego mężczyzny. Kurierem był ktoś inny niż fałszywy agent. Nie jest wykluczone, że to on mógł być drugim człowiekiem podczas wizyty niby FBI. Kanika wyraziła nawet swoją frustrację, mówiąc: dlaczego ci ludzie mnie dręczą, mamo? Zastanawiała się, czy kogoś nie rozgniewała, być może nawet nieświadomie. Pewne wydaje się więc, że na dziewczynę polowało dwóch, jeśli nie trzech mężczyzn. I tu rodzi się pytanie, jak często się zdarza, żeby zawodowy morderca miał pomocników? A jeśli to nie profesjonalista, to jak osoba, że tak powiem, prywatna, z pretensjami do Kaniki zdołałaby namówić kogoś innego, a może nawet dwie osoby, do tego rodzaju działań?
Mimo wszystko pierwsze tropy wydawały się prowadzić do pracy dziewczyny, która wiązała się z wieloma klauzulami tajności. Jej zadania oględnie określano jako zapewnianie niezawodności złożonych technologii, które chronią bezpieczeństwo narodu i przesuwają granice przestrzeni kosmicznej, cokolwiek to znaczy. Niestety jednak żadna ze spraw, którymi się zajmowała, przynajmniej oficjalnie, nie wydawała się być aż tak wysokiego priorytetu, by mogło to mieć jakikolwiek związek z tym morderstwem. Tak więc trop się urywał. A przynajmniej tak podano do wiadomości publicznej. Rodzina nie potrafiła wskazać żadnego wroga dziewczyny, która nie miała przecież za sobą traumatycznego rozstania czy żadnych innych życiowych zawirowań, po których ktoś mógłby mieć do niej aż tak ogromne pretensje, by zabić. Po wielu latach badania różnych tropów i dowodów nie pojawił się żaden konkretny podejrzany. Policja zapewnia jednak, że o sprawie nie zapomniała, a za informacje, które mogą doprowadzić do rozwiązania, wyznaczona jest nagroda. Pomimo to nie pojawiły się żadne cenne wskazówki, które mogłyby odmienić bieg śledztwa. Kanika nie rozpoznała żadnego z przybyszy nachodzących ją z prośbą o otwarcie drzwi. Pytali, czy ona jest Kaniką Powell, tak jakby jej nie znali, nigdy się z nią nie zetknęli, a dokładnie o nią im chodziło. Właśnie głównie to sugeruje morderstwo na zlecenie. Tu nie może być mowy o pomyłce. A morderca nie ma żadnych osobistych związków z ofiarą. Ale dlaczego profesjonalny zabójca próbowałby dostać się do mieszkania Kaniki? Mógłby poczekać, aż sama wyjdzie z domu, choćby po bułki albo wyrzucić śmieci, a identyfikacji dokonać z pomocą zdjęcia. I po co aż tyle strzałów? Profesjonaliście spieszy się, powinien wykonać zadanie jednym strzałem i uciec. Trzeba przyznać, że jak na zawodowca, tym bardziej pracującego dla rządu i do tego w jakiejś formacji, to mężczyzna i jego koledzy nie byli przecież zbyt skuteczni. Akcja z pewnością nie pozostała tajna i o istnieniu co najmniej jednego intruza wiedzieli wszyscy przyjaciele i bliscy dziewczyny. Był nawet portret pamięciowy. Napastnicy starali się dostać do kobiety aż 3 razy i dopiero ostatnie spotkanie dało możliwość działania. Wcześniej to Kanika okazywała się dużo sprytniejsza i bardziej doświadczona. Zabójcy, zwłaszcza rządowi, przynajmniej w teorii, powinni być dużo dyskretniejsi i sprawniejsi. Niektórzy wskazywali potem na powiązania pomiędzy zabójstwem Kaniki a nierozwiązanym morderstwem 31-letniego Seana Greena, pracownika Narodowego Centrum Zwalczania Terroryzmu w McLean w stanie Virginia. Niespełna 3 miesiące po śmierci Kaniki, 12 listopada 2008 roku, Sean został zastrzelony przez zamaskowanego sprawcę, gdy czekał w szeregu samochodów na światła. Otrzymał 9 kul.
Został zamordowany zaledwie 30 minut drogi od mieszkania Kaniki. Dwoje młodych ludzi, bardzo inteligentnych, obiecujących i zaangażowanych w tajne projekty związane z bezpieczeństwem narodowym, zginęło nagle w tajemniczych okolicznościach od wielu strzałów w tej samej okolicy i w podobnym okresie. Oficjalnie brak motywu, wrogów, tropów ewidentnie prowadzących do konkretnych podejrzanych. Czy te dwa morderstwa miały ze sobą związek, czy też obydwa były niezależnymi aktami przemocy? Opinia publiczna spekulowała, że to rząd zabił te dwie młode osoby, by ukryć jakąś tajną operację, która mogłaby skompromitować rządzących albo doprowadzić do dramatycznych następstw politycznych, na przykład międzynarodowego konfliktu. Oczywiście pracodawcy zaprzeczają, aby zajmowała się ona sprawami aż takiej wagi, ale z drugiej strony nie możemy się przecież spodziewać żadnego innego komunikatu, gdyby śmierć kobiety istotnie była następstwem jej pracy zawodowej. Pojawiła się również teoria, że Kanika padła ofiarą Jasona Thomasa Scotta. Kim był i dlaczego kojarzył się z tą sprawą? Jason Thomas Scott, 27-letni mieszkaniec Maryland, został oskarżony o zabójstwo Dolores i Ebony Dewitt, matki i córki, które znaleziono w płonącym samochodzie w marcu 2009 roku. Śledczy uważali także, że Scott zabił Karen i Carisę Lofton. Zastrzelił je w styczniu 2009 roku w zamkniętym domu, w którym mieszkały. Nazywany był zabójcami matek i córek, choć, jak mówili sędziowie, był on prawdziwym tsunami zbrodni. Włamania, kradzieże, dziecięca pornografia i tak dalej, i tak dalej, i to niemal od dzieciństwa. Jak ustalili śledczy, pracował w UPC, a swoje umiejętności, ujmijmy to tak, komputerowe, wykorzystywał, by włamywać się do bazy danych UPC, a także dokumentów policji. Prowadził podwójne życie. W pracy był szanowanym informatykiem, a w nocy seryjnym mordercą, przestępcą seksualnym i złodziejem, który wykorzystywał zdobyte w pracy dane do typowania ofiar i badania ich zwyczajów. Nie od początku było jasne, czy te morderstwa popełniła ta sama osoba. Były wyraźne podobieństwa, zostały zamordowane dwie pary, matka i córka, dwie pielęgniarki po 40, ale inny był modus operandi. Pomimo to władze akcentowały jednak, wszystko wskazuje na to, że słusznie, wyraźne zbieżności pomiędzy sprawami, które w końcu doprowadziły również do przypuszczeń, że Scott zabił także Wilmę Butler w czerwcu 2008 roku. Dziewczyna została znaleziona martwa w swoim płonącym domu. Była zastrzelona. Śledczy nie wykluczają, że Scott odpowiada także za inne morderstwa na Florydzie, w Teksasie i w Waszyngtonie, gdzie również grasował. Czy jedną z upatrzonych przez niego ofiar była również Kanika Powell? Na to jednoznacznych dowodów nie ma do dziś. Zastanawiać może jednak fakt, iż Kanika aż tak się przestraszyła pierwszej wizyty nieznajomego i od razu postawiła na to, że pukający jest groźny.
Czy to tylko przenikliwość, doświadczenie z armii, czy jednak pracując dla rządu bała się o swoje życie i nawet podświadomie spodziewała się ataku? Co jednak najbardziej zdumiewające i bolesne w tej sprawie, to chociaż dziewczyna przewidziała duże niebezpieczeństwo, podała policji rysopis potencjalnego sprawcy, zawiadomiła o sprawie FBI i tak do morderstwa doszło, a śledczy nie mają sprawcy do dziś, choć jego rysopis i sygnał, że coś się dzieje, zostały im przekazane jeszcze zanim uderzył. Czy to jedna z wielu nierozwiązanych spraw, która tylko wydaje się wiązać z tajemnicami rządowymi? Czy może to właśnie ten kontekst stanowi tu pierwszy plan, a morderstwo celowo ma pozostać tajemnicą? Jak sądzicie? Zachęcam do wypowiedzi w komentarzach. I jak zawsze z serca Was proszę, polecajcie podcast, jeśli tylko uważacie, że warto. Zapraszam również na Facebooka, gdzie zamieszczam zdjęcia dokumentujące wszystkie sprawy, o których mówię, a także na Spotify. Jestem też na SoundCloudzie. Do usłyszenia.